Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Kolejna porcja nowości, newsów dotyczących Pet Simulator X. Jak widzicie, mamy odliczanie do nowego update'u, a ja mam dla was nowe pety, które zostały, które wyciekły, które wam pokażę. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, dobijemy tu pięćset łapek. Ciekawe, czy dacie radę. Wydaje mi się, że raczej nie dacie, nie wierzę w was, ale zobaczymy. Moi drodzy, lecimy z tym, nowe peciki są naprawdę mega i zaraz wam je pokażę. Zostawcie lajka, lecimy. Słuchajcie, pierwszy pecik, który chcę wam pokazać. Proszę bardzo, ten zestaw już widzieliście, ale mamy w wersji Dark Matter i przecudownie, przepięknie wyglądają te pety w wersjach Dark Matter. Zobaczcie sobie, tu mamy te koteły, które są e, już dostępne, znaczy dostępne będą w nowym update'cie. Glitch caty e, tak wyglądają, ale to już widzieliście, ale ja wam chcę pokazać to. Proszę bardzo, w wersji Dark Matter pety, które możecie zobaczyć i wydaje mi się, że mamy tutaj mm, jedną legendę i jednego mityka. Dajcie znać w komentarzach, koniecznie mi napiszcie, który z tych petów jest według was mitykiem, a który legendą, bo ja szczerze nie wiem, mam przypuszczenia co do tych dwóch, tego tutaj i tego, tego. Zobaczymy. No nic wam nie obiecuję i podobno jeden pet będzie miał aż trylion ataku. Ciekawe, czy to będzie prawda i czy tak będzie. Nie wiemy do końca. Pokażę wam tutaj. Piesek tak wygląda i tutaj jest zwykła wersja. Naprawdę ten, ten to jest Immortus chyba. On naprawdę mega wygląda, ta hydra. Hyderka. I tu mamy wszystkie te pety, które są w wersjach złotych i zgliczowanych i, i normalnych. Naprawdę kurka mega to wygląda. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że ten update będzie i słuchajcie, ja wam w ogóle mam dla was informację. Zaczynamy live'iki, słuchajcie, jak chce ktoś być sponsorem za pięć złotych, to zapraszam bardzo serdecznie, użyj opcji wesprzyj albo dołącz, bo sponsorzy, słuchajcie, będą mieli możliwość wybrania sobie odcinka, filmu z gry, różnej gry, z którego będę co tydzień nagrywał odcinek dodatkowy tylko dla sponsorów. Zwykły, zwykły subskrybent tego nie zobaczy, tego filmu. To jest takie, słuchajcie, co zaczynam wprowadzać, bo zaczynam też prowadzić live'y. Dzisiaj pewnie live'ik będzie, więc słuchajcie, wbijajcie, dołączajcie do rodzinki za pięć złotych na miesiąc macie dostęp do filmów dla sponsorów. Będę robił ankietę i im więcej sponsorów, tym więcej tych odcinków będzie się w tygodniu pojawiać, więc zapraszam serdecznie. Jestem ciekaw, co o tym myślicie. Tyle z moich nowości. Do zobaczenia.